Dzień dobry, powitajmy panią premier Ewę Kopacz.
Największą wiedzę czerpię od was, kiedy się z wami spotykam. Wtedy słyszę, jakie są wasze problemy, z czym się borykacie, co wam się nie podoba w tym, co polski parlament robi, co wam utrudnia życie, tak na co dzień. Ja mogę jedno obiecać. To jest obietnica rzetelnej pracy, ale nie mogę obiecać, że rozwiążę wszystkie problemy, które tu na tej sali będą zgłaszane. Jeśli dołożę wszelkiej staranności, to nawet ci ludzie, których problemów natychmiast nie rozwiążę, docenią to, że się zainteresowałam, że nie zostawiłam tego bez echa. I to samo dotyczy polityki na szczeblu samorządowym. Platforma Obywatelska nadal jest bardzo atrakcyjną propozycją dla Polaków. Jeśli będziemy dzisiaj mówić o swoim programie gospodarczym, jeśli dzisiaj będziemy mówić o swojej wrażliwości społecznej, jeśli dzisiaj będziemy mówić o rozwiązaniach, które niekiedy są niepopularne, ale konieczne, to tylko dlatego, że nie patrzymy na miesiąc czy dwa miesiące w przód, tylko patrzymy na kilka czy kilkanaście lat w przód. Dróg się na pewno nabudujecie. Ja bym mogła wam tylko jedno radzić. Zacznijcie inwestować te pieniądze w ludzi. Raz zainwestujecie w tych ludzi i dacie im miejsca pracy i dacie im takie poczucie bezpieczeństwa, to oni nigdy nie wyjadą z tych miejscowości. Oni będą tu z wami i będą razem z wami potem te drogi budować. Ale dzisiaj chcę, żeby oni tu zostali. Żeby mieli perspektywę, że tu znajdą pracę, że tu nikt im nie będzie przeszkadzał w tym, co oni będą sami sobie wymyślać na swoją przyszłość, że tu zrobią taką, a nie inną instytucję, która pozwoli nie tylko siebie zatrudnić, ale jeszcze może dwóch sąsiadów, którzy obok niego mieszkają. Więc ta inwestycja w ludzi dużo bardziej się opłaca. I do tego bym Państwa zachęcała. Bo my też nie możemy być uzależnieni tylko od kierunku wschodniego. I jeśli byśmy znaleźli nowe kierunki i tam wywozili nasze jabłka, no to jest szansa na to, że to wszystko ruszy z kopyta. Witam serdecznie.
Miło przywitać się z panią.
Zamieszania narobiłam przyjazdem. Co może nie? Co nie będę wam więcej przeszkadzać, ale...
Może pani coś...
Dzień dobry.
Dobrze by było, żeby ta branża nasza przetrwała, żeby tutaj państwo polskie, polski rząd też mógł nam jakoś pomóc, żebyśmy mogli ten...
Nie, musimy sobie wspólnie pomóc, tak, żeby przetrwać ten trudny okres.
Tak.